Minął już miesiąc, odkąd granulki zamieszkały w gospodarstwie za miastem. I choć przyjechały tu z głowami pełnymi planów i pomysłów na własne uprawy, pole za oknem ich chatki nadal pozostawało puste.
Bułeczki, drożdżówki, chlebuś.
Rozmarzyła się Anka Saletrzanka.
Kiedy wyrosną zboża, z których będziemy wypiekać te wszystkie pyszności? Przecież po to tu przyjechaliśmy. Ja już kilka dni temu zasiałem pszenicę.
Pochwalił się Kanwilek. Jak to zasiałeś? Zapytała z niedowierzaniem Ula Granula.
Normalnie.
Wzruszył ramionami.
Wziąłem garść ziarna, rzuciłem je na ziemię i czekam, aż wyrośnie.
Kanwilku, przecież nie tak to się robi. Nic z tego nie wyrośnie. Ula pokręciła głową, chwyciła pozostałe granulki za ręce i zaprowadziła je na pole. Dzień wcześniej zabrała się za czytanie wszystkich rolniczych książek, jakie znalazła w domowej biblioteczce. Dzięki temu poznała kilka sekretów udanych plonów. Musimy się jeszcze tyle dowiedzieć. O glebie, roślinach, nawozach, podlewaniu, pielęgnowaniu, wymieniała Ula, a z każdym kolejnym słowem Ance i Kanwilkowi ze zdziwienia coraz szerzej otwierały się oczy.
Chcesz powiedzieć, że czeka nas dużo nauki i pracy?
Upewnił się Kanwilek.
Ale i dużo radości. Założę się, że nie ma nic lepszego od patrzenia na wyhodowane przez siebie rośliny, które na dodatek można później zjeść.
Rozmarzyła się Anka.
Od czego więc zaczynamy? Pokaż nam, Ula.
Kanwilek klasnął w dłonie, był gotowy do działania. Przechadzając się po polu, Ula opowiedziała granulkom, czego dowiedziała się z książek. Że o glebę, czyli podłoże, na którym ma wyrosnąć na przykład pszenica, trzeba dbać, dostarczać niezbędnych składników odżywczych i pozbywać się chwastów, na przykład maków, pokrzyw czy bławatków.
Ale maki są takie piękne! Nie mogą rosnąć pomiędzy naszymi zbożami?
Zmartwiła się Anka. Niestety nie, bo zabiorą za dużo miejsca, wody i światła. Przez to zboże nie będzie miało się jak rozwijać. Lepiej, by takie roślinki rosły sobie spokojnie na łące, z daleka od naszej uprawy, wyjaśniła Ula.
Ale czy teraz jest odpowiedni czas na zasianie zboża?
Zapytał Kanwilek. Według książek to zależy od gatunku. Niektóre zboża ozime muszą być siane jesienią, przeczekać zimę w ziemi, by wykiełkować wiosną. Inne, tak zwane zboża jare, sieje się wiosną i czeka na plony jeszcze w tym samym sezonie. Możemy w ten sposób hodować na przykład pszenicę albo kukurydzę.
Trudny wybór.
Anka się zamyśliła.
Dowiedzmy się więcej i wtedy zdecydujemy.